W dawnych opowieściach był labirynt. Ogromny, pełen korytarzy, pełen ślepych zaułków. Kto wchodził do środka, gubił się, tracił orientację, tracił nadzieję, bo labirynt nie miał końca, bo labirynt więził człowieka, bo labirynt był pułapką, a w jego sercu czaił się potwór, Minotaur, bestia, która pożerała tych, którzy nie znaleźli wyjścia. Bracia i siostry, czyż nie widzimy tego dziś? Świat finansów stał się labiryntem. Korytarze pełne są iluzji bogactwa. Ślepe zaułki wypełnia kredyt i dług. Za każdym rogiem czai się pułapka. Reklamy wołają: zainwestuj tu. Pożycz teraz, zapłać później. Zaufaj bankowi, on zna drogę. A ludzie błądzą, krążą w kółko, szamoczą się w ciemności, a w sercu labiryntu czeka potwór. Minotaur długu, minotaur inflacji, minotaur, który żywi się naszą pracą i krwią. Ale w opowieści pojawiła się Ariadna. Dała Tezeuszowi nić, cienką, prostą nić, która prowadziła go ku wyjściu, która uratowała go od zagłady. I dziś znów mamy taką nić. Tą nicią jest Bitcoin. Bitcoin prowadzi przez mrok. Bitcoin wskazuje wyjście z labiryntu długu. Bitcoin pokazuje prostą drogę, choć cały świat jest plątaniną kłamstw. Bo Bitcoin nie ma ślepych zaułków. Bitcoin nie ma minotaura w sercu. Bitcoin nie pożera człowieka. Bitcoin jest prostą nicią, nicią prawdy, nicią wolności. Ale pytam was, czy chwycicie tę nić? Czy zaufacie drodze, którą wskazuje? Czy odważycie się wyjść z labiryntu, gdy świat wciąż każe wam krążyć w ciemności? Bo labirynt upadnie, bo minotaur zginie, bo korytarze kłamstw runą w proch, a nić pozostanie. I ta nić wyprowadzi was na światło. A imię tej nici brzmi Bitcoin.